Hej, witajcie, z tej strony Azzar, witam was na poziomie Magical Forest autorstwa DzjeeAra. Cóż, ostatnimi czasy dosyć ciężko mi się nagrywa odcinki z Kapitana Pazura i pomyślałem sobie, a czemu by nie nagrać jeden z moich ulubionych poziomów do chilloutu, który po prostu lubię sobie przejść dla samego przejścia, żeby się rozprężyć, odpocząć. I tym poziomem właśnie jest Magical Forest autorstwa DzjeeAra, który dzisiaj odgrywam. Tak więc będę mógł jednocześnie nagrać sobie poziom i, przej- i odpocząć nieco, przechodząc ten niezbyt trudny custom level. A czy my tu coś mamy? Nie, tu nic nie ma. To jest dosyć podo- po- porządnie zbudowane. O chwila. A, oczywiście coś mi wyskoczyło, powiadomienie. Tak to jest, jak się człowiek zaczyna używać Reddita, to zaczynają mu wyskakiwać powiadomienia. E, dobra, teraz w którą stronę miałbym się przejść? Zdaje się, że w tym kierunku. Tak, my tutaj załatwiamy wszystkie monetki i lecimy na górę. Chyba niczego nie ominąłem, oprócz tego miejsca. A dobra, to mi się uda później dojść. Ciekaw jestem, czy jestem w stanie zdobyć perfekta. Tutaj nie sądzę, nie. Nie będzie mi się chciało latać po wszystkich klockach chyba w późniejszej części poziomu. Hmm. Chociaż może. Może. Dobra, teraz muszę sobie przypomnieć, do czego jest ten katnik. Ten katnik chyba będzie, jeżeli bym chciał pójść w tym kierunku. Tak, i mamy tutaj e, lianę. No dobra, spróbujmy naszych sił. W sensie moich sił. I udało się. Na szczęście to, co lubię, mamy tu nieskomplikowane sekrety. I nie jest ich jakoś dużo. E, teraz pytanie, jak ja mogę się do tego miejsca dostać? Czy jest tu jakaś liana albo coś? Nie pamiętam, nie pamiętam dobrze, ale spróbuję na tą lianę zaskoczyć. E, no i tyle, jeśli chodzi o perfekta. <laughs> E, więc ten, no. Przypominam, że możecie zawsze polecać mi custom levela. DzjeeAr oczywiście odwalił tu kawał dobrej roboty. A właśnie, czy jednak mogę do tego dopaść. Cały czas perfekt jest możliwy. Pamiętam, wielokrotnie przychodziłem ten poziom właśnie, żeby sobie odsapnąć. E, starałem się go przejść jak najdalej bez używania chyba amunicji? Nie, tutaj się au, amunicja bardzo przydaje, szczególnie w tym fragmencie.
No, w tym miejscu to jest dosyć prosto, ale później, później, później robi się to dużo bardziej skomplikowane. A może ja to przechodziłem tylko z użyciem pistoletu? Ach, już nie pamiętam, moja pamięć zawodzi. I w sumie dawno nie przechodziłem tego custom levela, więc paru rzeczy mogę nie pamiętać. No to pamiętam, że tutaj trzeba tylko wskoczyć kawałek. Dokładnie, nie mamy nazbyt skomplikowanych rzeczy. Ja bym chciał jeszcze wskoczyć i zebrać resztę skarbów z tego drzewa. Ale do wszystkich chyba doskoczę. I mamy dodatkowe życie. E, dobra, urządźmy to bardzo ładnie. Pięknie, deszcz monetek. No normalnie to tutaj nie można wskoczyć, tylko trzeba właśnie to wszystko wysadzić i sobie zebrać. Mm. Nadal nie wiem, co z tym tworzeniem mojego custom levela. Na razie to zarzucę chyba. I niedługo, w sensie za jakieś pół miesiąca, będą moje urodziny dwudziestego siódmego grudnia. I jako że dużo rzeczy planuję na ten dzień, to myślę, że też coś dla moich widzów kochanych z Kapitana Pazura przygotuję w tym temacie. Ale jeszcze nie wiem co. Jeszcze nie wiem co. Bum, dokładnie. O! Dobra, to nie było udane. <laughs> W żadnym razie. Ten poziom jest chyba dosyć stary, tak. Chyba go jeszcze w starej wersji, e, w poprzedniej wersji Claw'a miałem. Myślę, że najlepsze efekty specjalne, na jakie autor mógł sobie pozwolić, to właśnie wybuchające beczki wodą e, spowodowane kolcami. Okej, teraz trzeba się trochę skupić. E, do tej części po prawej strony, z prawej strony zawsze mogę wrócić. Ale tutaj mam tylko jedną próbę. No właśnie, coś tam ominąłem. Nie szkodzi. I bierzemy teraz to. Zbieramy to, co trzeba. Dobra, nie miałem zamiaru nawet przechodzić tego na perfekta. Może sobie potem w przyszłości bym to przechodził na perfect score, ale to ja nie jestem Suchero, żeby przechodzić rzeczy. To, to Suchero przechodził na perfekta custom levele? Nie pamiętam. Będę musiał sprawdzić. Może podlinkuję kanał.
E, tego gościa, co przychodzi idealnie, custom levele. W sumie to, no, tak zrobię. Poczekajcie. Okej, spróbuję tu jeszcze wrócić i zebrać resztę skarbów. Proszę bardzo, tu monetkę zgubiłem. Mogę iść teraz dalej z czystym sumieniem. Wiedząc, że zebrałem wszystkie skarby, jak dotychczas. O, ten fragment też lubię. W sensie, to jest fajny poziom do wyścigów jakiś. Naprawdę, chyba mój ulubiony. Jeśli chodzi o jakby jakieś wyścigi. A to jeszcze z jednego powodu, który wam potem przedstawię. Muszę trochę uważać z życiem. Ok, tutaj mam najtrudniejszy chyba sekret ze wszystkich na tym poziomie. Najpierw wszystko wyczyścimy u góry. Bardzo szybko i szczególnie w tym miejscu. I mam już kolejne życie. Czasami właśnie jak będę skarby gubić, no nie stawaj na krawędzi, kolego. To będę tracić życie tylko po to, żeby to wrócić, bo mnie stać. Ok, tu mamy pierwsze miejsce, gdzie będzie trzeba uzyskać jakiś... E, trzeba będzie skorzystać z catnipa, będziemy tu skakać aż do teleportu. Ale to za chwilę. Teraz catnip jest na samym dnie. Na samym dnie, na, na spodzie tego drzewa. E, tu jest szczur, dobra. Ale bardzo ostrożnie, bo to łatwo można się zgubić. Tu mamy catnipa, dokładnie. Ja tu aż magii użyję, bo to jest za dużo, za dużo tego draństwa. Okej. Mam wszystkie skarby e, i tu gdzieś znajduje się sekretna platforma. O właśnie, tutaj, w tym miejscu. Idealnie. Bierzemy teraz catnipa i lecimy na samą górę. Bardzo prosto zbudowany e, sekret. I to właśnie lubię. Dlatego tak uwielbiam ten poziom. Okej, ja tu jeszcze muszę te dwie koronki. O, i teraz można spadać gdzieś. Tylko gdzie? Założę, że tutaj muszę spaść. O, dokładnie. No i cóż, mamy wszystkie skarby zebrane, jak dotychczas.
E, może nie spadajmy na sam dół? Zastanawiam się, czy, czy może mi by jakieś skarby spadły. Jeżeli by coś spadło, a miałbym naprawdę dobry wynik, to... Auć. Auć, idź sobie stąd. Będę musiał potem przejrzeć dokładnie całe nagranie. Miejscami jest no, no, monotonny ten poziom, ale to jest coś, co właśnie naprawdę sprawia, że miło się poziom przechodzi, jak człowiek chce się wychillować, połazić po drzewach, popodbijać przeciwników. Nic więcej. Okej. Ten poziom jest o tyle ciekawy, że nie mamy tu jednej mapki. Możemy pójść na prawą stronę, co właśnie zrobię. I spróbuję dostać się do, do kolejnej sekcji poziomu. Wiesz, dlatego tak bardzo podoba mi się ten poziom, jeśli chodzi o ujęcie multiplayerowe. To jest, jeżeli dochodzisz do końca poziomu i widzisz, że nadal nie masz, że nie jesteś na prowadzeniu, to zawsze możesz obrać tą dodatkową ścieżkę i spróbować jeszcze zdobyć więcej skarbów. Chociażby w takim miejscu. Z nadzieją na to, że zanim przeciwnik dojdzie do tego miejsca co ty, to ty zdążysz zebrać wystarczająco dużo skarbów. Teraz muszę uważać na tego psa tam u góry. Muszę zaczekać, aż on gdzie jakoś gdzieś podejdzie czy coś. Nie mogę się spieszyć, ponieważ jeżeli chcę odwiedzić dalszą część levelu, to muszę zdobyć jego catnipa. A, on po prostu znikał. No tak, zapomniałem, że to jest poziom trzeci, a nie poziom czwarty. E, teraz ostrożnie, bo to jest kolejna mapa, ale jej również nie będziemy zbierać, bo ja chcę wam pokazać cały poziom. Zastanawiam się, dlaczego DzjeeAr zdecydował się na taki krok. Aha. Ma dosyć trudną ścieżkę. Ale mamy szczęście. No dobra, spróbujmy. Niestety mamy ograniczony czas. Nie mogę spędzić bardzo dużo czasu na zbieraniu skarbów. O, o, no trudno. Rip czaszka. To tyle, jeśli chodziło o perfekta. Hehe. Mm, teraz gdzie mam się udać? Tutaj trochę mi ten catnip popsuł niektóre skoki. Weźmy to na spokojnie. I kolejne dodatkowe życie. Bardzo mnie to cieszy.
O, przynajmniej tą czaszkę zebraliśmy. Wszystkie monetki. Najsik. Coś po prawej stronie jest. W, prawie jestem pewien, że ten poziom tworzy jakiś napis. Będę musiał potem sprawdzić jaki.
That was close.
Niestety nie możemy jakoś wrócić, więc niestety ta czaszka zostaje nieodkryta. No, nie szkodzi, nie szkodzi. I tak jestem bardzo zadowolony z tego, jak poszło, bo zazwyczaj mi takie fragmenty idą dosyć kiepsko. Hmm, okej. Przejdziemy teraz do tego miejsca. Tam chyba po prawej stronie coś minąłem, ale może mi się wydaje.
This will take some careful strategy.
Eee, tak, to też może być... Oj, tu chyba zwaliłem coś. O, prawie na pewno, no trudno. Zakończę życie i spróbuję jeszcze raz. Albo i nie, bo już to zwaliłem. No niestety nie udało mi się. Kurde, myślałem, że dosięgłem tych, tych drani. No i niestety to poziom nie byłby, nie byłbym sobą, gdybym nie zginął w głupi sposób i nie zwalił katnipa na niego na samym początku. Niepotrzebnie schodziłem na tamtą część.
Take some careful strategy.
Przynajmniej go zniszczyłem. Może coś mi spadnie? Nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się. Zastanawiam mnie tylko, co tu jest na dole. Coś tu musi być. Nie pamiętam dokładnie. Mamy latające pochodnie. Nie wiem dlaczego. Ale być może autor tak to przewidział. Choć trochę powtarzalnych się elementów. O, ja chcę te miecze elektryczne, które widziałem po prawej stronie. Bardzo ładne przejście. Skarby ładnie poukładane. W tych levelach są. O, dokładnie to. I tutaj będziemy mogli pójść. Tak mi się wydaje. A to nie jest to miejsce, przepraszam bardzo. To jeszcze nie jest to miejsce.
Careful strategy.
Dobra, zobaczmy, co jest na samym dole. Aha. Okej, autorze, okej.
This will take some careful strategy.
Czyli na samym początku muszę być na samym środku, a potem spaść w to miejsce. Tak, gdybym spadł od razu w lewą stronę, to niestety miałbym ten efekt, kiedy z których się ten pazur by zrobił tak, <laughs> tylko że mocniej, gdy spada z dużych wysokości i nie zdążyłbym przeskoczyć na prawą stronę. Bardzo sprytne ze strony autora.
To jak ja chcę to przejść? Tu po prawej stronie mam jakieś elementy. Ale mi by się marzyło, auć, przejść na samą górę. Chyba nie, chyba nie. Chyba chciałbym przejść na tą stronę. Ale ja do tego nie doskoczę. Czy ja muszę mieć catnipa? Naprawdę? Ech. No dobrze. Zgaduję, że tam potrzebny będzie catnip. Wolę się jeszcze upewnić. Nie, nie jest potrzebny catnip. Nie wiem, jak ja tam się miałem do licha ciężkiego dostać. Nieważne. Pora na rozwałkę. Ponieważ w końcu użyję prawidłowo jakiegoś miecza błyskowego. Dużo skarbów to oni nie mieli. O, tutaj. Mam nadzieję, że nic nie wpadło do kolców. Okej, chyba pozbierałem wszystko. I mogę lecieć wyżej. To znaczy się niżej. I chyba nie będę już miecza używać, ponieważ nie chciałbym, żeby tu skarby na, nam powpadały. Tak, tutaj amunicja naprawdę bardzo mi się przydaje. Dlatego pewnie wyzwaniem jest przechodzenie tego poziomu bez niej używania. Mimo tego, że błąd jakiś robię dosyć rzadko. Aha, dobra. To było głupie. <laughs> Rip sztabka, która gdzieś tam spadła. Okej, nic tu nie ma, żadnego skarbu, chyba nie. Muszę uważać, żeby nie zebrać tej mapy przy, przez przypadek. W ogóle ten poziom jest trochę dziwny, zakończony. Auć. Dziwnie zbudowany. I pierścionek, widziałem, że to coś poleci, ale Drani stał w takim miejscu. Teraz mi powiecie, do czego jest ten catnip. Chyba wiem. Tak, ja to muszę wykorzystać tutaj. Samo przez przejście tego fragmentu jest łatwe, ale z catnipem... No niestety, to będzie wyzwanie. No cóż, do odważnych świat należy.
Nice, udało mi się. O nie, no w ostatniej sekundzie, naprawdę. Jak zawsze, jak w każdym custom levelu. W ostatniej sekundzie. Nawet nie patrzyłem na czas, bo bym stracił milisekundę. Oczywiście teraz zginę od szczura. Ech. Mamy tutaj mapę, ale do niej również nie wejdziemy, ponieważ weźmiemy owoce i skoczymy w prawo. Oj, muszę uważać, bo tam zostało tylko jedno przejście. Kurde, którędy ja mam się udać? To mamy jakąś platformę, ale do niej nie będziemy przechodzić. Dobra. Okej, tu jest powrót, tu jest powrót. To jest jakaś na pewno na bank jakaś litera. Hops, było blisko. Teraz takim ładnym zygzakiem przechodzimy resztę. Dodatkowe życie po raz kolejny. Bardzo mnie to cieszy. Cały czas mamy te osiem żyć, łącznie z zerowym. I lecimy w prawo. Mamy pięknie tutaj przedstawione. W końcu jakieś nielatające pochodnie. Jakieś nielatające oświetlenie. Doceniam. E, to jest jak ja bym to chciał przechodzić. Zastanówmy się, po prostu taki chyba skok. Jeszcze tam monetka, gdyby tak można było. Dziękuję ogromnie. Nie rzucisz nic. I to jest chyba końcówka poziomu, tak. Mówię końcówka, ale to nie jest jeszcze koniec. O nie, nie. Dobra, skoczmy tak, żeby można było wrócić. Ten fragment się kończy. Ale, ale, ale. My możemy przejść jeszcze dalej. I to w kierunku przeciwnym, czyli w lewo. Zaraz wam pokażę. To jest szalone, bo to wydaje się, że ma tylko jedno zakończenie. A tak naprawdę ma ich znacznie więcej. Pójdziemy teraz tutaj. Zbierzemy sobie te skarby. Pójdziemy wyżej. Może to właśnie dlatego się nazywa ten poziom Magical Forest, bo tu ma takie wiele sekretów, które nie widać od razu. To nie sekretów związanych z catnipem ani niczym. O! That was unfortunate. O właśnie, i w miejscu, gdzie było pusto, nagle zrespił się nam tu przeciwnik z czaszką. U góry chyba już żadnych się... A nie, pojawili się też. Pojawili się też. Ze skarbami. No.
I to byłby cały ten poziom. Nie jest jakoś genialny, ale <laughs> z jakiegoś powodu naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie mi się go przechodzi. Cóż, do zobaczenia w kolejnym custom levelu. E, Artur ostatnio polecił mi e, użycie znowu Windowera, żeby pomóc mój problem z F P S-ami. Wiecie, pokombinuję nad tym i może będę przechodzić na przykład taką Katarzynę. Bez obawy, że spędzę tam trzy, o właśnie, żebym spędzał cały dzień nad tym custom levelem. No cóż, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia. A właśnie, zobaczmy jeszcze nasze skarby. Nie będzie perfekta, ale liczę, że przynajmniej siedemdziesiąt, ponad te siedemdziesiąt pięć procent skarbów będę mieć. No, nie najgorzej, nie najgorzej. Całkiem, całkiem.